I jak mam nadzieję, dobrze widzieliście, to był opening moich stu star dropów. To jest shorts, więc będzie on krótki. Mam nadzieję, że będzie też dużo wyświetleń. I chcę się zapytać, czy dostajecie coś fajnego, na przykład jakieś skinka może dostajecie, może jakąś postać, może dużo kredytów. Bo jak było widać, dostałam chyba pięćset kredytów i odblokowałam Angela. Została mi tylko ostatnia postać, yy, czyli to. <laughs> Czyli została mi jeszcze Charlie. Więc Charlie bardzo chcę i mam nadzieję, że może też jakieś pięćset kredytów mi wejdzie na konto i będzie łatwiej mi odblokować. Ale no nie wiadomo. I tego, co słyszę teraz, on już będzie na zawsze.